Ruszyły pierwsze samochody z paliwem z Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi w Olsztynie do nowej elektrociepłowni przy ulicy Lubelskiej. Przedsięwzięcie ma szczególne znaczenie nie tylko dla Olsztyna, ale również dla całego regionu Warmii i Mazur.
Mamy dzisiaj inaugurację współpracy z Dobrą Energią dla Olsztyna. Wysyłamy od dzisiaj nasze paliwo z odpadów do spalarni, która właśnie się uruchamia. W tej chwili rozpoczęły się rozruchy technologiczne. Mamy zamówienie od właśnie Dobrej Energii na dostawę 1000 ton odpadów w ciągu 5 dni. Jesteśmy w trakcie wysyłania pierwszych samochodów. Dla wszystkich to jest na pewno nerwowe, jakieś takie dużo znaków zapytania, jak to pójdzie. Z naszej strony jest to na pewno korzystne i liczymy tutaj na dobrą współpracę w przyszłości, ponieważ potania to koszty zagospodarowania odpadu. Nie jedzie ten odpad już na drugi koniec Polski, gdzieś 600-500 kilometrów do jakiejś tam cementowni, tylko zostaje tu na miejscu w Olsztynie i przysłuży się dobrej społecznej idei, to znaczy będą mieli mieszkańcy Olsztyna w kranach ciepłą wodę i w kaloryferach ciepło naturalne w kierunku jak gdyby zagospodarowania odpadów, zamiany ich w energię.
Jak dodaje Katarzyna Żurek z Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi w Olsztynie, zasadniczym celem tych działań jest rozwiązanie problemu gospodarki odpadami na terenie 37 gmin środkowej części województwa warmińsko-mazurskiego. I jednocześnie wyjaśnia nam, jakie dokładnie odpady są przekazywane przez ZGOK do nowej elektrociepłowni.
Jest to paliwo z odpadów, które przygotowuje ZŁOK Olsztyn od 2015 roku, czyli frakcja palna wysortowana z odpadów komunalnych, które dostajemy od mieszkańców. One są oczywiście poddawane procesom przetwarzania. Najpierw przechodzą proces biologiczny przetwarzania, następnie są sortowane, odbieramy z tego puszki stalowe, odbieramy złom, odbieramy wszystkie takie frakcje, jak na przykład jak szkło, które mają jakąś wartość dla recyklingu. Natomiast to, co zostaje, jest to taka frakcja zbudowana z tworzyw, z tekstyliów, z drewna, z różnych frakcji, które mają charakter palny i pozwala to stworzyć taki ekwiwalent o kaloryczności zbliżonej do paliw standardowych. Najbliższy do naszego paliwa jest węgiel brunatny, przy czym akurat dla spalarni w Olsztynie jest potrzebny materiał nawet troszeczkę mniejszej kaloryczności. To wynika z zapotrzebowania czy z wymagań technologii, ale ZUOK jest elastyczny, potrafi się dostosować do potrzeb. No i liczymy tutaj, że będą obie strony zadowolone i będziemy mogli produkować dla mieszkańców nareszcie ciepło.
Paliwo pochodzące z samego zakładu unieszkodliwiania odpadów w Olsztynie będzie ważnym elementem zasilania nowej elektrociepłowni.
Jest ten kontrakt skonstruowany w taki sposób, że mniej więcej 50-60% będzie stanowić paliwo pochodzące tutaj z ZUOK Olsztyn. ZUOK Olsztyn obsługuje gminy ościenne oraz samą gminę Olsztyn, więc tak naprawdę będzie to w 60% powiedzmy odpad lokalny. Reszta będzie pochodziła z innych zakładów przetwarzania, które się znajdują w regionie, takich jak Giżycko, takich jak Ostróda, jeszcze Elbląg, jeszcze kilku innych. I tam będzie ta pozostałość dostarczana tak, aby osiągnąć rocznie około 100 tysięcy ton dostaw dla spalarni.
Pozostałe po segregacji odpady są cennym źródłem energii. Jeszcze do niedawna były one w Polsce składowane na wysypiskach. Obecnie m.in. w myśl zaleceń Unii Europejskiej powinny być wykorzystywane właśnie do celów energetycznych. W związku z tym przekazywanie odpadów ze ZGOK-u do nowej elektrociepłowni przyczyni się do osiągnięcia celów Unii Europejskiej w zakresie energii i ochrony środowiska.